Cześć i witam Was bardzo serdecznie w trzynastym odcinku z serii Metin dwa na moim kanale. Jak widzicie, robimy D T z gildią. Yy, na tym pierwsze trzeba będzie wybić wszystkie potworki yy, i zostaniemy przeniesieni na kolejne piętro, na drugie. Yy, wraz ze mną na wypad udało się Good Hand, Seba Sebastia i Dawid oraz Musek. Jak widać, przenosimy się na kolejne piętro. Yy, tutaj mamy dużo mobów i, i tutaj jest yy, ten król demonów tutaj. Nie wiem, czy już go wybili, chyba tak. Go nie trzeba jakoś tam wielce się nad nim męczyć, wystarczy go sobie zalurować ze spotem, wybić go pięknie z konia i gites. Z niego jakoś dropu nie ma konkretnego. Dropi z niego Q, K D, mm, dropi z niego kamień duchowy, kamień liderów, Q, jakieś miecze, notatki przywódcy i hakramy. Na D T działa bonus silny przeciwko nieumarłym. Tutaj musimy wybić te metiny właśnie na sześćdziesiąt. Występują one tylko w, D, D, tylko w D T. Nie występują w świątyni Chwang, na pustyni, na Sohan, czy gdzie tam jeszcze, tylko tutaj w D T. <clears throat> Z tych metinów nie ma dropu. Drop jest chyba tylko z metina prawidłowego. I jak widać, zniszczyłem prawidłowy i przeniosłem nas dalej. Tutaj musimy zebrać całego spota, wybić go jak najszybciej, dropnąć yy, kamień otwarcia i yy, dropnąć kamień otwarcia i go przerzucić na kolumnę. Kamień otwarcia dropi z brutalnych demonów łuczników. Z pierwszego spota nie ma nigdy kamienia, chyba nigdy. A natomiast z drugiego i trzeciego już jest. Tak więc mm, kamień ten znika po czterech minutach. Mamy cztery minuty na przerzucenie go na ten pomniczek. Jak go nie prze-, przerzucimy, to tracimy kamień i po D T. Tutaj jak widać musimy wszystko wylurować ze ścian. Wszystko, co jest możliwe, żeby wylurować. Mm, ogólnie no to kumple jechali tutaj na okrutnych, bo muszą rangę zbić, bo kamole czytali. No a ja się zebrałem z nimi, ponieważ no pomogę im sobie. I przy okazji Ripera powiedziałem. Oto jechałem. Teraz straciłem trochę zapał do P L a. Teraz głównie w Lola gram, bo w Lola grają moi kumple, i, a w Metina to tam tylko się kontaktuję czasem z Philhardem. Tylko rzadko też, bo on też tam nigdy chyba nie może coś tam.
Ale dobra. Jak widać, respy są dosyć duże. Tutaj się respią podłe demony łuczniki, demony łuczniki, demony włóczniki mm, i demoni szamany. Demony szamany. Nie umiem tego mówić. Szamany. No i te szamany to z nich są jakieś, one są takie trudniejsze. Ale najgorzej tutaj jest wybijanie łuczników, bo trzeba zejść z konia i zawsze traci się te kilka defa. Spota wybijałem na mm, wierzchołcu pod defa, czyli sto pięćdziesiąt defa. No. Tak więc jak chcecie zagrać w League of Legends, to zapraszam do gry. Nawet można ze mną pograć. Teraz szybko muszę wbić trzydziesty level i z kumplami grać, bo oni już mają po trzydzieści, a tylko dla mnie na dwudziestym trzecim. Bijemy trzydziesty i gramy rankedy. I to jest ostatni spot, jaki musimy wziąć. Piąta minuta. Mm, ogólnie na wybicie, na dropnięcie mamy dwadzieścia minut. Z każdego spota oprócz pierwszego tylko. <clears throat> O, widać, tam dropnął kamień. Seba ma, poszedł otworzyć i otwarliśmy. Na tym piętrze znajduje się Król Demonów. Z niego dropi szkatułka Króla Demonów. Nie, nie, przepraszam, Elit Król Demonów. Z niego dropi szkatułka i kamień duchowy i jakiś tam do biologa. Ma dużo życia i oczywiście działa tutaj na całe te siły przeciwko nieumarłym. Ja w E Q mam chyba trzydzieści tylko, ebonki i tarcza, więc... Hmm. Tutaj y, można sobie ustawić y, D T, w którym miejscu się wybije, to będzie taki kowal. Sobie tutaj może mapkę zobaczycie. Sobie napiszę, która minuta i tutaj dam mapkę wam. Okej. No i ostatni, nie ostatni, przepraszam. Tutaj musimy wybić metyny śmierci. Z nich dropią to, co jest na pustyni, kamole oczywiście. I ten, co bije właśnie Dawides, to on jest najgorszy, bo trzeba, jak go wybijemy, musimy dednąć. I ja muszę odlurować spota, bo jestem W P-kiem. Niestety.
Lurowanie spota jakoś nie jest moim ulubionym zajęciem, bo wkurza mnie, że te potworki tak wolno chodzą. Ile trzeba czekać na każdego potworka. No ale czegoś nie robi, żeby D T ładnie przejść. I właśnie tam pojawił się Metin na siedemdziesiąty, ten co jest na piekle, ale z nich nie ma tutaj jakoś według mnie wielkiego zarobku. Yy, kabole dropią, ale rzadko. Według moich obserwowań to tak trochę tego biłem tutaj, ale kabole w ogóle nie dropią mi. Innym dropią mi nie, nie wiem co jest. I właśnie dropią takie skrzynki na ziemi. Z tych skrzynek można mieć tego, mm, właśnie kluczyk, który przenosi nas. Tutaj widać, już się zalurowały potworki. I tutaj najgorsze co jest w D T to ta długa lista dropów, że full young, a malutko itemów. Oczywiście księgi eksperty dropią, czyli mm. Teraz się zaczyna event walentynkowy. Trochę będę już znowu do tyłu z materiałem. Mm, I chyba nie wrzucę jednego O X-a, bo tam nie komentowałem na żywo, a to tak nie będę umiał do tego dograć własnego komentarza. Dlatego wolę sobie nagrać na żywo i będzie łatwiej. Tutaj musimy wybić wszystkie potworki, to znaczy nie wszystkie, one się respią i jakiś kluczyk dropnąć i następnie ten kluczyk tam przerzucić na mm, przerzucić na yy, pomnik. No, tutaj ten pomnik jest, przenosimy i jesteśmy na pierwsze z Riperem. Yy, Riper ma level siedemdziesiąty szósty chyba. Już patrzę tutaj, patrzę. Mm. Tak więc Riper ma poziom siedemdziesiąty ósmy. Z niego dropi kabol, szkatułka umarłego rozpruwacza i zasuszona głowa. Szkatułka rozpruwacza jest dużo warta. Zasuszona głowa jest potrzebna, aby iść na katakumby. My już byliśmy na katakumbach, nie nagrałem, ponieważ byłem na komputerze taty, a tam nie ma frapsa. I tam jest mały dysk, więc nie nagrałbym niczego. Jak pojadę kiedyś tutaj na moim komputerze z gildią, to nagramy. Tak jak widać, pojechaliśmy się. Tutaj musimy od każdej strony brać spota, aby nie zalurować potworów. I powoli się to wybija.
I tutaj musimy się zbufować zaraz, bo bez bufa nie ma co tutaj się pchać. Przydaje się tutaj, to znaczy bez trutki jest bardzo ciężko go wybić. Good Hand nam go otruł, a my dobiliśmy i było git. Tak więc możecie oglądać teraz, jak mamy zmagania. Ripek to jest ten właśnie tutaj ten wielki, którego bijemy na razie z buta. Po prostu źle się dogadaliśmy i każdy zaczął z buta, no to bi biliśmy z buta. Widać, ledwo szło. Dlatego stwierdziliśmy po chwili jakiejś tam dłuższej, że siadamy na konie i bijemy z koni. Widać, że ma dużo obrony i hapsa. Mm. On z krytyka potrafi walnąć siedemnaście ka, więc mocny potworek. Tutaj właśnie stwierdziliśmy konie i lecimy. I zobaczcie, jak pięknie nam idzie. Tylko niestety odpycha, ale tutaj trutka już jest, czyli można bić na luzie. No i widać, szkatułka dropła i możemy udać się na piekielne, diabelskie katakumby. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zapraszam do następnych. Trzymajcie się. Na razie.